Hej! Popcorny w pikotku. W moim przypadku pikotki mają 5 oczek łańcuszka, ale to nie ma zbytnio znaczenia. Cały myk polega na tym, żeby szydełko wbić centralnie w środek pikotka. Jeżeli macie problem z wbiciem się, zawsze możecie cofnąć się i dodać oczko łańcuszka, jedno bądź dwa. I teraz jak wykonać popcorn na pikotku. W tą dziurkę wkładamy szydełko, robimy narzut, słupek. W to samo miejsce. Drugi, trzeci, czwarty i piąty. Wyciągamy nitkę, szydełko wkładamy od tyłu, od przodu, łapiemy, zamykamy. Raz, dwa, trzy. Szukamy kolejnego pikotka. Znowu znajdujemy dziurkę w nim i 5 słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pętelka. Wbijamy się od przodu, zaciskamy pętelkę, przeciągamy, staramy się nie zgubić nitek i mamy popcorny w pikotku. W podobny sposób będziemy robić bąbelki na pikotkach, czyli znowu znajdujemy dziurkę w pikotku, wykonujemy 5 nie do końca zamkniętych słupków, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, przez 6 pętelek przeciągamy i jeszcze raz dziurka w pikotku, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Popcorn odwrócony wykonujemy analogicznie, czyli robimy jeden słupek, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Pętelka od tyłu, pętelka na szydełko, przeciągamy. Gotowe.